Woo! Nie? <laughs> To już było przecudownie. Możecie sobie wyobrazić, że mam dużo na głowie, od kiedy czarnoksiężnik Oz wyjechał. Więc pójdę sobie.
Glinda! Czy to prawda, że byliście przyjaciółmi?
Co? Wybacz sekundę. <clears throat> Co?
Czy to prawda, że byliście przyjaciółmi?
Przyjaciółmi. Tak. Z- znaczy, znałam ją. W sensie, nasze drogi się złączyły. W szkole. Ale musicie zrozumieć. To było bardzo dawno temu.